Hejka widzowie, dzisiaj gram w Sprunki i to są takie zwierzaczki, które pokazują dźwięk. Na razie je wyciszę, żeby nie przeszkadzały. Gdzie tu się wycisza? Dobra. Nie, po prostu nie będę wyciszać. Pokażę wam. To są takie zwierzaczki i dosyć są słodkie. Tam, tam. Ale jak dosyć znacie Sprunki chyba. No i wam powiem, że jak wezmę ten kapelusik i tu dam, to... Ej, co się stało? To... Ja mogę... Co tu się stało? Co tu się stało? Ale oni są straszni. Jaka piosenka? O, to jeszcze nie słyszę. O mój Boże, no dobra. No mogę coś zrobić. No dobra, to jest dosyć straszne. Ale jak dodam to, to będzie jeszcze straszne. O, może teraz. A ten tak czuje ten. Ale straszne. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Tu, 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 tu. A to drzewko?
Co się stało? Dobra, weźmiemy. Ale nie wiem, o co tu chodzi, ale nie wiem, czy w ogóle tu widzowie, napiszcie w komentarzach, jak zrobić samodzielnie. Tutaj zobaczmy, no to nic tu nie zmienia, dobra. Bo jak tak dam, to wszystko będzie tak. A jak tak dam, to jest tak. Czego się od tego nie sprawdzałam. Tego chyba jeszcze nie, to sprawdzałam. Tego nie sprawdzałam. Ciekawe, a nie, tego, chodziło mi o tego. O, tego chyba nie sprawdzałam. Ale wezmę do tego i to będzie takie fajne. Ale ja chyba wezmę. Ja chyba wezmę. Ej, czy to są kolory? Aha, mogę sobie wybierać kolory. Widzowie, co ja mam zrobić? Jaką muzę? Dun, dun, dun. Tru, tru, tru. Dobra. O. No dobra, co by tutaj zrobić? Nic. No dobra, widzowie. Czy ja mogę... Aha, ja mogę przenosić sprunki? O co chodzi? No dobra, widzowie, to może... Ej, no ten jest taki trochę straszny. Nie tego, tylko chciałam tego. No dobra, to pa, widzowie!